Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogmasie. Jestem właśnie w Katowicach, w galerii Libero przed salonem Tesli i czekamy właśnie na samochód. Kacper na dzisiaj umówił nam jazdę testową Teslą X. Już mieliśmy okazję przejechać się Teslą X razem z Łukaszem, Dagiem, jak byliśmy u niego w Gdyni. No ale tutaj będziemy mieć samochód na prawie dwie godziny, żeby sobie pojeździć, więc właśnie czekamy. Jesteśmy też z mamą. Stwierdziliśmy, że też fajnie, żeby mogła przejechać się z nami i zobaczyć sobie, jak się tym jeździ, tym bardziej, że ma dzisiaj wolną niedzielę. Tata jest na wyjeździe, Wika jest na studiach, a więc zabraliśmy ją ze sobą i właśnie czekam na Kacpra, aż odbierze kluczyki i będziemy jeździć. Salon Tesli jest normalnie w galerii. Macie normalnie salon Tesla, samochody, a na parkingu przed sklepem stoją samochody testowe. Czekamy, słuchajcie, Kacper z mamą właśnie siedzą sobie w samochodzie, bo tutaj na sklepie stoi normalnie jedna Tesla X. Tak prezentuje się ten samochód, właśnie tylne drzwi otwierają się w ten sposób i czekamy na informację, co z tą naszą jazdą testową, bo mają jakiś problem. Byliśmy normalnie na dzisiaj umówieni, ale samochodu póki co nie ma. Jest jakiś po prostu problem. Jesteśmy troszkę zdenerwowani, ale póki co czekamy sobie tutaj w samochodzie, w sklepie. I słuchajcie, jednak jesteśmy w drodze powrotnej. Okazało się, tak, w naszym B M W, nie w Tesli.
W B M W, nie w Tesli.
Okazało się, że nie wiem, nie dotarła do niej Kacpra rezerwacja, mimo że Kacpra potwierdzenie na mailu.
Nie, dotarła. Nie, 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 dotarła.
Aha, dotarła.
Rezerwacja dotarła. Natomiast y, pani mi powiedziała, że jest szyba uszkodzona, a auto stoi na letnich oponach. No i że niezbyt.
Nie są przygotowani na naszą jazdę testową.
No i e, jakby no możecie sobie sami to skomentować, bo poziom obsługi jest taki, jaki jest. Tyle.
Niestety.
Nie ma żadnego usprawiedliwienia na to, bo ciągnęliśmy się tu ponad pół godziny.
Jeszcze zabraliśmy mamę na wycieczkę.
E, dokładnie.
I po prostu jestem zawiedziona.
I dokładnie.
No.
No.
Jestem zawiedziona, chciałam się przejechać i tyle.
<laughs> Chociaż tyle, że sobie pooglądałaś.
No, ale tak to posiedzieliśmy w środku, no ale wiecie, no to jest takie trochę jak lizać cukierka przez e, opakowanie, nie?
Dobrze, że w miłym towarzystwie chociaż jestem.
<laughs> No, no ale co, pewnie umówimy się po prostu na jakąś inną jazdę, no i tyle, nie będziemy mieli wyjścia.
Trochę słabo. W tygodniu się umówimy, przyjedziemy sobie w tygodniu i będzie luz, tylko nie wiem, kiedy w tygodniu to zrobimy.
Ale przymierzyłam się i są wygodne tutaj, tutaj wszystko
I
<laughs>
jest.
pasuje do pani.
Tak.
Także jakby ktoś chciał odkupić winy, to mama jest chętna na <laughs> Teslę trójkę.
Tak.
<laughs> Jakiś rabacik może albo coś. Jestem, słuchajcie, właśnie w Lidlu i ten deser tiramisu, dokładnie to, jest tak dobre, że jak lubicie tiramisu, to mega polecam spróbować. Tutaj jest z takimi ciasteczkami, wiecie, świątecznymi, taka wersja świąteczna. Pycha naprawdę.
Co prawda w tle buczy zmywarka, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak bardzo przeszkadzała. I oprócz polecajki, którą Wam rzuciłam na te tiramisu, bardzo lubimy też, te, też z Kacprem te high protein kokosowe, więc jak widzicie, kupiłam zapas. No i z takich lepsiejszych parówek ze spoko składem możemy Wam polecić właśnie te z Lidla Peacock z fileta z indyki. To jest ta wersja Peacock Pure, czyli no niby lepszy skład. Wysprzątałam sobie, słuchajcie, kącik, w którym co roku stoi u nas choinka. Dzisiaj ją rozłożę, po prostu poskładam, podkurzam śnieg, który na pewno z niej opadnie, a jutro może uda mi się ją ubrać. Udało się, stoi. Tak jak mówię, ubiorę ją dopiero jutro. Nabrudziła mi niesamowicie przez ten śnieg, odkurzyłam sobie z grubsza, ale rozładował mi się odkurzacz, a jeszcze gdzieś tam na kanapie został śnieg, więc jak się naładuje, to <laughs> zaraz doodkurzam. A ja teraz wzięłam sobie prysznic, odświeżyłam makijaż, odświeżyłam trochę włosy i zaraz zbieramy się na kolację ze znajomymi. Mamy takich znajomych, którzy również tak jak my lubią jeść, próbować nowych rzeczy. I w Chorzowie niedaleko nas otworzyła się jakaś nowa włoska knajpa jakiś czas temu. Jeszcze tam nie byliśmy i właśnie dzisiaj ze znajomymi się tam wybieramy. Mam nadzieję, że będzie jakaś nowa, dobra miejscówka w okolicy z pysznym włoskim jedzeniem, bo naprawdę odkąd pierwszy raz byliśmy we Włoszech, no to jak wiecie, ciągnie nas tam po prostu co roku. No a z drugiej strony lubimy też przypominać sobie właśnie te włoskie pyszne potrawy. Kacper często coś robi, no ale fajnie byłoby mieć też taką jakąś sprawdzoną, dobrą miejscówkę, więc zobaczymy. Może dzisiaj w Chorzowie okaże się, że będzie cacko. Taką mam nadzieję. Nie mają podpisanych w ogóle.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while.
Chciałam dać Wam znać, jak update po tej kolacji, czy spoko, czy nie spoko, czy mogę Wam polecić to miejsce. No i niestety raczej nie polecam. Podejrzewam, że my tam już nie wrócimy, chyba że nagle dowiemy się, że dużo tam się zmieniło. Ja wzięłam, jak widzieliście, makaron burrata al pomodoro, czyli taki klasyczny pomidorowy makaron z burratą.
Miałam tej buraty bardzo mało podane, dosłownie, no nie wiem, to może była jedna ósma całej buraty. Uważam, że w takiej ilości makaronu fajnie, żeby chociaż to była połówka buraty, żeby można było sobie ten sosik, który wypływa z tego sera, jakoś fajnie rozprowadzić po tym makaronie. Więc nie wiem w ogóle, skąd w nazwie tego makaronu na samym początku jest burata, skoro tam naprawdę było tej buraty bardzo mało. W trakcie jedzenia poprosiłam panią, że, czy mogłaby mi po prostu donieść trochę tej buraty, no bo ten makaron był taki po prostu najzwyklejszy później już w sosie pomidorowym, bo no tej buraty po prostu nie było. No i był taki sześć na dziesięć bym powiedziała, jakbym mogła go ocenić. Taki bardzo przeciętny, nic specjalnego. Może przez tą małą ilość buraty, nie wiem, ale no był średni mocno. Znajomi w sumie też ocenili swoje posiłki jako, ta, jako takie mocno średnie, mocno przeciętne. Kacpra pizza też była tak samo, przeciętna, średnia, więc nie bardzo. No i w sumie też lokal nie obronił się za bardzo obsługą, bo dziewczyny, mimo że były miłe, to były mocno niezorganizowane. Koleżanka zamówiła wino, którego w ogóle nie dostała koniec końców i aż, że tak powiem, do końca, do zapłacenia nikt o tym winie nawet nie wspomniał, więc tutaj minus, kolejny minus w sumie, że naprawdę, no, jeśli chodzi o organizację, bardzo kiepsko. Dziewczyny nie sprzątały stolików, nie podchodziły zapytać, czy chcemy deser po jedzeniu. No, dużo bym mogła powiedzieć niedociągnięć, może przez to, że lokal jest nowy i jeszcze coś tam będą ulepszać, ale póki co niestety nie byliśmy zadowoleni. Dzisiaj mamy niedzielę, a w niedzielę przeważnie nie mamy cateringu, więc albo robimy sobie sami coś w domu, albo gdzieś wychodzimy na miasto. No i śniadanko zrobiliśmy sobie w domu, tościki z awokado, z jajkiem sadzonym, bardzo to lubimy z Kasprem. A e, na obiad lecimy sobie do La Pasty, do Katowic. Tam jest całkiem spoko, mamy dwa takie ulubione makarony, które są u nich naprawdę pyszne. Jak tam eksperymentowaliśmy z jakimiś innymi u nich, no to nie zawsze były idealne, no ale cacio e pepe e, i taki makaron, nie pamiętam jak się nazywa, ale on jest z pistacją i z guanciale, z tym takim włoskim boczkiem, no jest pyszny, także przeważnie właśnie bierzemy te dwie pozycje tam i jesteśmy zadowoleni, więc stwierdziliśmy, żeby, za, żeby naprawić sobie włoskie odczucia o włoskiej gastronomii w Polsce, to właśnie lecimy tam na makarony. Przyszłam teraz do naszego drugiego biura, gdzie pracują osoby, które zajmują się Flowy, drogerią, produktami, zamówieniami i tak dalej. Tutaj też mamy ten mały aneks kuchenny, który Wam pokazywałam w ostatnich vlogmasach, gdzie sobie robimy kawkę, podgrzewamy jedzenie i tak dalej. No ale nie złożyłam tego wieszaka, który przecież kupiłam, także zaraz sobie to zrobimy. Mam nadzieję, że tutaj to składanie będzie proste i szybkie, bo chcę to po prostu szybko zrobić. Jeszcze dzisiaj chciałabym ubrać choinkę, a już jest tak naprawdę niedziela wieczór, więc nie mam za wiele czasu, no ale podejrzewam, że ten wieszak to będzie moment, więc sprawdźmy to.
Hmm. Szukamy numera je-, numeru jeden. Rurka numer jeden. Fajnie, że są w takich woreczkach opisanych cyferkami, to od razu wiadomo. Tu mamy trójkę, tu mamy jedynkę, dobra. Jedynka. Teraz wieszak elegancki, złożony. U mnie jeszcze czekają trzy paczki do otwarcia, także otworzymy, zobaczymy, co tutaj do mnie poprzychodziło w tym tygodniu. O, mamy produkty z marki Anani. Jest to marka, jak się nie mylę, influencerki. I mam tutaj, widzę, cztery serum. Fajnie, bardzo fajnie, bo z tego co kojarzę, nie miałam jeszcze okazji testować tych produktów, więc przetestuję. Mamy serum przeciwzmarszczkowe, przeciwtrądzikowe, odbudowujące i rozjaśniające z witaminką C. Elegancio, dzięki za przesyłkę. Następna paczucha. Widzę, że jest z CeraVe. Jak wiecie, w zeszłym tygodniu miałam być w poniedziałek w Warszawie na właśnie kolacji świątecznej z marką. Wspominałam Wam o tym, miała być to kolacja świąteczna z CeraVe, z całym teamem, z którym byliśmy w Nowym Jorku. Także było mi mega szkoda, że się wtedy rozchorowałam i nie mogłam z nimi być. Ale widzę, że wysłali mi paczuchę, w której mam wielką pojemność pianki nawilżającej. Widziałam już u dziewczyn właśnie na evencie, że też ją dostały w prezentach świątecznych. Zobaczcie, jaka giga pianka, żel. Ja uwielbiam ten produkt, także bardzo mnie cieszy ten widok, dzięki. Mam też właśnie informację, że jest to nowe opakowanie czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry. I trzecia paczucha. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Uuu, coś ładnie pachnie. A, świąteczny bukiecik, zobaczcie. I w środku produkty Q plus A czy Q and A, nie wiem jak dokładnie czyta się tą markę. I mamy tutaj skincare gift set, czyli taki zestaw prezentowy. Mamy tutaj cream cleanser, czyli taką piankę pewnie myjącą, azelaic acid, czyli, czyli mamy kwasik. Tutaj mamy kwas hialuronowy i jest to daily moisturizer, czyli jest to pewnie jakiś krem taki do codziennej pielęgnacji i krem pod oczy z witaminą C. Fajny zestaw, na pewno komuś wręczę pod choinkę z rodziny. Oprócz pięknego zapachu w paczce i produktów miałam też takie pierniczki ich brandowane. Na dworze zimno jak nie wiem, więc ja na maksa opatulona w futerku z czapką w kapturze wychodzę, no i idziemy ubierać choinkę. Przywieźliśmy z garażu ozdoby wszystkie, które miałam w zeszłym roku i na choince, i w mieszkaniu. Mamy między innymi ten piękny samochodzik z Sinsaya. Mamy taką piękną kulę, którą dostałam kiedyś od rodziców, z domkiem, choinką i śniegiem. No dużo ładnych rzeczy tutaj mamy. Tutaj mamy taką bombkę właśnie jak, jak ten samochodzik stojący.
Lampki owinęłam specjalnie na taki stojak, który dostaliśmy, żeby się po prostu nie poplątały. Co my tutaj jeszcze mamy? Coś takiego dostałam, taką mysz w zeszłym roku. Też ją tutaj wrzuciłam. O, te piękne reniferki też z Sinsaya z zeszłego roku. Jeden. I tutaj jest drugi cudak. Mam też sztuczny śnieg, ale w sumie nie wiem, czy w tym roku go wykorzystam. No i tutaj już są ozdoby typowo na choinkę. I w tym roku ubieram choinkę tak samo w takich kolorach, czyli biały i czerwony, bo w zeszłym roku na maksa mi się podobała. Wróciłam do domu, przejrzałam te ozdoby, pokazałam Wam je w aparacie i usiadłam do komputera i powiem Wam, że tak mnie po prostu wciągnęła praca, odpisywanie na maile, przeglądanie zadań na jutro, że teraz zorientowałam się, że ja dalej choinkę mam obok siebie nieubraną, a mamy godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści. Jutro idę do pracy, rano muszę wstać wcześniej, bo muszę umyć włosy, wystylizować, bo jutro mam sporo do nagrania i jestem, brzydko mówiąc, w czarnej dupie, więc odłożyłam już teraz tą pracę, dokończę to wszystko jutro, a teraz no chcę ubrać choinkę, żeby mieć już po prostu od poniedziałku ładną, piękną, ubraną choinkę i żeby nie musieć sobie w takim, wiecie, typowym tygodniu pracy zawracać głowy jeszcze właśnie strojeniem mieszkania. Owijanie choinki lampkami samemu nie jest najprzyjemniejszą sprawą, ale Kacper jest jeszcze w pracy, ogarnia jeszcze magazyn, no więc sama będę musiała to zrobić, jakoś mam nadzieję, że wyjdzie. Ta choinka jest przepiękna i ja wiem o tym, ale jednym z jej minusów jest to, że ona się ciągle sypie i nawet jak, wiecie, ona po prostu stoi i nikt jej nie dotyka, to i tak zlatują z niej jakieś takie resztki tego śniegu, tego pyłu. No a jak będę teraz ubierać ją z tych lampek, no to ten pył będzie znowu z powrotem wszędzie. No i mam dodatkową robotę, bo muszę wyodkurzać mieszkanie. Jeszcze ten śnieg się tak ciężko wciąga, bo on jest taki lekki jak styropian i wiecie, jak się odkurza styropian. Ciężko. No ale ma swój urok, więc stwierdziłam, że kolejny rok ją ubieram. Sprawdzimy, czy jeszcze lampki działają, bo byłoby ciekawie, jakby okazało się, że nie. Dobra. Działają. Działają lampeczki. Także możemy ubierać.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink hot chocolate by the fire.
I choinka w tym momencie prezentuje się tak, ale dostałam jeszcze w przesyłce od Sinsaya nowe bombeczki, więc zaraz zdecydujemy, czy może też będą pasowały.
'Cause all I want is to spend
Dostałam, słuchajcie, taką myszkę i taki zestaw bombek, ciastka, takie pierniczki.
W sumie głównie mam tutaj srebra więcej po-, połączonego z białym i z czerwonym, ale mam też na przykład taką bombkę, która ma jakieś złote ozdoby, ta też ma, e, złotą tą górę, którą się przyczepia. Bombka z moim imieniem oraz z imieniem Kacpra również jest ze złotym, więc myślę, że jakoś fajnie mogę wkomponować też te bombeczki.
Plans what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars.
Dołożyłam miejscami te bombeczki właśnie słodkie z tych, co dostałam i tak to się prezentuje. Mamy następny dzień, jest dzisiaj piękne słoneczko, jest śnieżek jeszcze na dworze. Ja zbieram się do pracy, ale przed pracą otworzymy kalendarze. I słuchajcie, zapomniałam się i otworzyłam wczoraj, pomyliłam sobie okienka i otworzyłam wczoraj już jedenastkę. A dzisiaj mamy jedenasty, no więc z racji tego, że jutro vlogmasa nie będzie na kanale, to po prostu otworzymy jutrzejsze okienka, czyli dwanaście. Zaczniemy sobie od kalendarza z Yves Saint Laurent. dwanaście, więc można powiedzieć, że jesteśmy w połowie czasu do świąt, w połowie odliczania do Wigilii. I dzisiaj w kalendarzu znalazła się mini maskara. Kalendarz Krukam i dwunastka. Pasta z pistacji. Mmm, musi być pyszna. Ja uwielbiam pistacje. Cudo. Kalendarz z Linda. Dwunaste okienko mamy tutaj. O, i jest taka cała czekoladka. Tabliczka malutka. Jest The Body Shop, jest dwanaście. Mm. Okej, Cream Body Scrub, czyli peeling do ciała awokado. Jeśli chodzi o kalendarz z biżuterią, to dzisiaj pod tym vlogmasem w komentarzu macie rozwiązanie i osobę, do której kalendarz trafia. Ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już w czwartek w kolejnym vlogmasie. Buziak, pa pa!